Sztuka wojny, bo w wojnie i w miłości wszystkie chwyty dozwolone. O, o, ja tego tu nie lubię. To strzał, kurwa.
<laughs> Siadaj.
<laughs> A to się z tym strzelało. To się strzelało, kuźwa, tak? Kurde, tu, dobra. Ej, nie żyje gnój. <laughs>
Czołg masz, o ty.
No mówię, że mam czołg.
Ej, biegnie piechur, czekaj.
Wiem, wiem.
Teraz żeś zaimponował ten.
Kuźwa, nie trafiłem.
Aha.
<laughs> Gdzie myślę, że się ukryje przede mną. A czy przypadkiem nie zajmowaliśmy ich czołgu? O kurwa.
Może być.
Jesteś? Spiedalam.
Weź.
To się odpalało te dymy.
Jest tu błyszczy.
Tu, dobra, tu. Kurwa, ma się powiedzieć.
Aha, tam przed nami.
Jezu, zapomniałem.
Czołg, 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 prawo, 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 prawo.
Kurwa. Ja się spiedalam.
Plecy, nie, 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 nie tyłem, nie tyłem do niego. O!
Wiem, staram się to zrobić, naprawić, no.
O kurwa, immobilized critical damage.
Chciałem tobie dać, kuźwa, ten sprzęt, no.
No i chuj.
Muszę... Kuźwa, nie trafiłem go. Chciałem tobie oddać, chciałem uciec sobie dać, bo kuźwa, ja tutaj zapomniałem przycisków, kuźwa, nie?
<laughs>
To tak jest, jak się grało miesiąc temu, ale akcja była dobra z tym czołgiem.
Nic się nie stało.
To jest kurwa.